Dzień dobry, nazywam się Marcin Mirowski. Zapraszam do naszej nowej siedziby firmy Elektro-Bud w Rudnikach przy ulicy Warszawskiej czterdzieści pięć B. E, nasza firma zajmuje się profesjonalnie klimatyzacją, pompami ciepła, e, i wentylacją przemysłową. Zapraszam. Wchodzimy do środka. W naszej siedzibie możecie Państwo zapoznać się z pełnym asortymentem klimatyzatorów rezydencyjnych. Wszystkie urządzenia są podłączone, przez co można je przetestować, z oczyszczaczami powietrza do firmy Daikin, pompami ciepła do ciepłej wody użytkowej, pompami ciepła nisko, średnio, wysokotemperaturowymi. Wszystkie urządzenia grzewcze, jak i klimatyzacyjne są podłączone w naszej firmie, przez co można je przetestować, można pobawić się aplikacją, sprawdzić funkcjonalność sterowników. Tak więc, jeżeli Państwo potrzebujecie roz-, profesjonalnych rozwiązań klimatyzacyjnych, jak i grzewczych, zapraszamy do naszej firmy przy ulicy Warszawskiej czterdzieści pięć w Rudnikach. Są tutaj specjaliści, którzy Państwu dobiorą te urządzenia, a później będziemy je obsługiwać gwarancyjnie, jak i pogwarancyjnie. Dlatego zapraszam serdecznie.